Się tak dobrze gada, ale muszę pilnować, żeby tu monetyzacja 8 minut i tak dalej, wiecie, nie? No, to normalny jestem i to robię profesjonalnie. Przynajmniej na paliwo mi YouTube płaci, nie? Ale nie żebram o donaty, bo to już by było poniżej jakiejkolwiek godności. Po prostu weź się przetrącony do uczciwej pracy i zacznij pracować, a nie tam ty pieprzysz o jakichś dochodach pasywnych. Jak jedyny dochód pasywny twój to mieszkania mamusi i babci. Tam pilnujesz na Wierzbowej chyba po babci, tak? Na Storczykowej po mamusi, więc ty nic własnego nie masz. Śmieciu, odpadzie i tyle, nie? Niczego w życiu się nie dorobiłeś i nie dorobisz, bo ty wieczny przegryw jesteś. Piłkarzem chciałeś zostać i co nie wyszło, nie? Jupiterem chciałeś zostać, jak Meksykano też nie wyszło, nie? No teraz nie wiem, kim ty chcesz zostać, no. Ty nawet hejterem chcesz zostać, a to ci może trochę wyszło nawet, no to brawo, no. Pierwsze twoje, największe życiowe twoje osiągnięcie, Łukaszku. Bycie internetową kurwą dla wyświetleń, no. Hejterem po prostu, no, zboczonym, ruchającym matkę zaszczanym menelem. No to ci przynajmniej wyszło coś w życiu, no. Jak to się zawsze śmiali z Tuska, że jedyne co mu wyszło to włosy, nie? Aha, i Wielka Brytania z Unii Europejskiej mu wyszła, nie? Jak był tam królem Europy, no to tobie też coś tam może wyszło, nie? Zrobienie się błazna i pajaca na całą Polskę. Brawo, <laughs> brawo, brawo, bo my na tym zarobimy, no. Po prostu ty tam chodzisz i wszystko stracisz, nie? Resztki godności, w ogóle wizerunek, cześć, tam czas, majątek, nie? No a za to musisz odpowiedzieć, zapłacić niestety, nie? Więc wiesz, no. On się źle zatrzymał tutaj w ogóle, bo skoro jest wyspa, to można było jechać, nie? A, ludzie jeżdżą tymi samochodami, przepisów nie znają, nie? No, ale to tak. A po prawej, moi drodzy, Pałac Branickich. Tam taka toaleta za 400 tysięcy, słynna afera była. Pomnik psa Kawelina, po lewej ulica Kilińskiego, tu kiedyś hotel Ritz z kolei był, nie? Pałac Branickich po prawej. Coś to widzę, odśnieżamy. Zbliżamy się do centrum Białegostoku, tam naprzeciwko Pałacu Urząd Miasta, ze słynnym korkującym się skrzyżowaniem, bo nie ma na nim sygnalizacji drogowej na tym rondzie. Więc hotel Gołębiewski wiele lat stał pusty, niedokończony, dawny hotel Orbisu. Gołębiewski to kupił i wykończył. A to jest teatr dramatyczny imienia Dom Ludowy, dawny imienia Piłsudskiego, marszałka. Obecnie teatr dramatyczny Węgierki. Niestety remont rozpoczęli, bo kasy chcieli wtopić unijną i stoi niedokończony od kilku lat. Też wielka afera, bo się okazało, że Że tam są problemy natury technicznej, nie można tej inwestycji dokończyć, koszty rosną, spory w sądzie z wykonawcą, projektantem, a to po prawej wszystko, co widzicie, to jest też właśnie część Pałacu Branickich, w której mieszczą się różne tam dydaktyczne sprawy Akademii Medycznej, która się powinna przenieść, bo ona tutaj ma swoje budynki dalej i wtedy pałac byłby pałacem, byłby muzeum, nie? A na razie to jest tak, jest na przykład w pałacu jest te administracyjne rzeczy, tam rektor Akademii, nawet studenci w jednej sali jeszcze zajęcia mają, że nada. To po prawej trupy kiedyś kroili, nie wiem, bo to jest kolegium Floridum, kiedyś patologiczne było te, a tu po lewej preparaty różne wypreparowane, takie jakieś, no bo niektórzy to mogą donatować uczelnię, czyli zgadzają się, żeby ich ciało było wykorzystywane do celów dydaktyki po śmierci, czyli do na przykład sekcji, że tam studenci kroją i się uczą. No więc do Galerii Arsena pojedziemy sobie. Pozwiedzamy. Dzisiaj bezpłatne oprowadzanie. Wczoraj było otwarcie wystawy. Nie, zobaczymy, czy jest jakiś... O, full miejsce jest, także śmietnik jakiś brzydki tylko przy tej galerii, a to białe to jest taka artystyczna perła. O, ktoś, zobaczcie, sobie uśmieszek tam zrobił, czyli tak. Wystawa się nazywa Sztuka dla końca świata, także bardzo ciekawy tytuł jest on dziś. No i będziemy zwiedzać, nagrywać. Tak to. Oj. Tak to, moi drodzy, właśnie tutaj. I jeszcze mam 3 minuty do pogadania. To jakiś miałem aferę z tą galerią, że coś tam się nie zgadzali na nagrywanie, musiałem wzywać policję. Jakieś zamieszanie tam, że nie zgadzają się na nagrywanie, więc policja była wzywana. Musieli się zgodzić na nagrywanie, bo to z publicznych pieniędzy naszych jest finansowana taka fanaberia. To miliony złotych na to idą. 20 pracowników, z czego większość to sprzątacze, ochroniarze, pracownicy biurowi, artyści to grosze akurat dostają, nie? Więc instytucja się zinstytucjonalizowała i przeżera publiczne pieniądze, nie realizując misji publicznej. Pamiętam, że kiedyś sobie nawet takie żarty trochę robiłem z pani dyrektor słynnej, że pytałem, czy ja jako mieszkaniec miasta mogę przyjść na przykład i wykonać jakąś instalację artystyczną. A pani powiedziała, że no skoro nie mam dyplomu szkoły jakiejś artystycznej, no to nie, nie, bo ona tylko zadaje się z poważnymi artystami. Po czym się okazało, że akurat białostockich artystów to generalnie jest skłócona i olewa i nie mogą się tu prezentować w Galerii Miejskiej Sztuki Współczesnej w Białymstoku. Bierze jakiś tam Na przykład studenciaków, którym płaci na przykład, bo widziałem potem faktury, na przykład rozliczenie wystawy, 1000 zł za papierowy karton, taki zwykły karton, naprawdę taki opakowaniowy, na którym farbą było napisane jakieś hasło LGBT, tam nie pamiętam jakie, coś o marszu, nie? I taki karton z napisem z 1000 zł honorarium dla artysty, że to jest niby praca artystyczna, nie? No, także generalnie to kiedyś w ogóle śmietnik był taki faktycznie, że wysypali rzeczy ze śmietnika na podłogę i tak to było i to nawet z Krzyśkiem żeśmy to zwiedzali, bo chciałem, żeby się poczuł tak w Galerii Sztuki Współczesnej, można powiedzieć, swojsko. On powiedział, że to głupota w ogóle, bo to zniszczyli dobre pomieszczenia tymi śmieciami wysypanymi na podłogę, nie? Więc no, czasem Krzysiek, to był ten paradoks, że wszyscy mówili, że wariat, to on czasem miał bardziej rozsądne poglądy na niektóre tematy niż tak zwani normalni, ale przeważnie nie. Przeważnie nie, bo ludzie z obsesją i tak dalej, nie, to widać na przykładzie Łukaszka, że jakby był normalny, już dawno by odpuścił, ale nie jest, nie? Więc takie to różne są historie. Faktycznie nic normalne to nie jest. I tak to leci właśnie. Generalnie na świecie, że idziemy, zaraz coś tam będziemy nagrywać i No i będziemy dalej oczywiście komentować też różne zdarzenia, wydarzenia, żebyście koncerty i tak dalej, żebyście wiedzieli co i jak, bo wam się prawda należy, prawda boli, ale nas wyzwoli, a tylko ja jako staroszkolny mogę wam wyjaśniać tych różnych czubków, frajerów i hieny spod bramki na Szkolnej 17, rozprzestrzeniających różne urojenia i mitomanie na temat Szkolnej 17, więc tyle.